Ciepły wieczór, Wrocław wita nas uroczo, staromiejska brama otwiera się, jakże miło przechadzamy się. Rynek pulsuje nocą, w każdej cegle historia wspomnień przemiło. Na Ostrów Tumski kierunek obraliśmy. Tam mosty nastrojowe, wiersze pisaliśmy. Architektura gotycka, witraże promienieją. W światłach latarni serca goręcej biją. Na spacer po Wrocławiu, magia miasta tajemnic. Każdy zaułek kryje opowieści pełne nocy. Melodie jazzowe w ulicach gdzieś brzmią. Z wrocławskich ducha, tak w duszach gra miłość. Na nadodrzańskich bulwarach cisza nas witona, tam chmury w wodzie spoglądają w refleksję. Zakochani w mieście, miasto w tle rozwija Wrocław jak malowany, tańcząca sekcja.